Gramy na Maxa, kolejna recenzja, tym razem w końcu chciałoby się powiedzieć, bo już prosiliście o tą recenzję w komentarzach na Facebooku i na czacie i wszędzie już przez długi czas. Assassin's Creed trzy w końcu recenzujemy.
Tak, dokładnie.
Tak jest, czyli gra wydawana w Polsce przez Cenegę, ale trochę zaczęliśmy od końca, bo stworzona na początku przez Ubisoft.
Przez... Znaczy Ubisoft Polska, ale Cenega dystrybuuje grę w naszym kraju. Twórcą, jakby deweloperem gry jest Ubisoft Montreal. Premiera gry mia- była trzydziestego pierwszego października i dwudziestego drugiego listopada na P C i trzydziestego listopada na Wii U.
Tak jest, P G osiemnaście bodajże.
I tak, dokładnie.
Więc jeżeli nie macie osiemnastu lat, to nie możecie grać w Assassina, sorry. No i yy, to jest gra, na którą czekaliśmy. Powiedz, czekałeś na Assassina?
Ja, ja bardzo czekałem, ja każdy, każdego roku po prostu czekam na tą kolejną, teraz piąta część serii.
Wiem. Ja też czekałem, też czekałem z ciekawości. E, czy się zawiodłem, nie wiem, to zobaczymy w trakcie recenzji. Zacznijmy może od y, historii, czyli co się dzieje w ogóle w Assassinie trzecim, bo wiadomo, że to jest oczywiście zupełnie nowa historia, nowy bohater, znaczy przynajmniej jeżeli chodzi o historię tą wewnątrz Animusa. To jest coś zupełnie nowego, bo mamy też kontynuację wątku Desmonda oczywiście, z którym dzieje się bardzo dużo dziwnych rzeczy, ale
Ale o tym lepiej nie mówić, bo to jest za dużo spoilerów. Tak więc w Assassinie trzecim wcielamy się dopiero w czwartym rozdziale, bo jest bardzo, w ogóle bardzo fajna rzecz, że możemy się wcielić, znaczy możemy, każą nam się wcielić w kilka postaci. I ja nie wiem, czy możemy zdradzić w kogo, nie, może nie, ale zdradzimy, w kogo się później wcielamy, czyli w metysa imieniem Connor.
nie, moim zdaniem nie, bo tego nie było w żadnych zapowiedziach i tak dalej.
No i akcja dzieje się w Ameryce Północnej w latach tysiąc siedemset pięćdziesiąt trzy do tysiąc siedemset osiemdziesiąt trzy.
Czyli jeżeli uważaliście na lekcjach historii, to wiecie, że to jest e, początek państwa Stanów Zjednoczonych, rewolucja i tak dalej, bostońskie picie herbatki i w tym wszystkim bierzemy udział właśnie jako Connor, który w ogóle zaczyna w lesie, można powiedzieć. Czyli jest Indianinem, jak już powiedziałeś, metysem, którego, jakby to powiedzieć, wioska zostaje, można to powiedzieć, bo to było w zapowiedziach i tak dalej, jego wioska zostaje zniszczona przez Brytyjczyków, bodajże, czy przez kolonistów.
No tak, tak. No Brytyjczyków, kolonistów.
No, w każdym razie ma na pieńku z białymi ludźmi i um, pewne zwroty akcji sprawiają, że on zaczyna trening i dołącza do Bractwa Asasynów.
No to w ogóle nie wiem, czy, powie-, czy to jest w ogóle jeszcze bractwo.
Właściwie
To jest jeden człowiek, który nam jakby uczy nas jakichś takich dziwnych zasad, które nawet teraz nie są, jakby patrzeć na poprzednie części gry, które w ogóle nie są asasyńskie.
W ogóle teraz jest bardzo fajne w Asasynie trzecim pomieszanie, że asasyni to nie znaczy, że oni są dobrzy, a templariusze to nie znaczy, że są źli.
Było dawane do zrozumienia nam tak, że asasyni to są ci dobrzy zawsze, a templariusze są tymi złymi, a w Asasynie trzecim e, znaczy to jest dobrze, bo ja właśnie tak się obawiałem trochę i, i nie chodzi mi tylko o konflikt, znaczy o zestawienie templariuszy i templariuszy i asasynów, ale też Brytyjczyków i kolonistów, że to nie jest takie wszystko czarno-białe. Na szczęście, przynajmniej tak w środku gry to się zaczyna wyjaśniać moim zdaniem bardziej. No, ale nie wiem, co jeszcze można powiedzieć o historii, tak ogólnie twoja ocena całej fabuły bez, bez spoilowania. Spodobało ci się?
Mm.
Bo ja muszę przyznać, że jestem ech, trochę zawiedziony wątkiem Desmonda na pewno, nawet bardzo, i tym, jak się skończyła cała historia w teraźniejszości.
Znaczy ja mniej więcej się spodziewałem, że to będzie tak wyglądać, więc o samym Desmondzie raczej... No, historia okej, ale jeśli chodzi o Connora, to nie, mnie bardzo przeszkadzało to, jakim on jest bohaterem, jaki on on nie wydawał mi się nawet w połowie inteligentny, on robił takie głupie błędy, te, głupio się zachowywał, więc dla mnie to strasznie się męczyłem grając tą postacią i, i nie wiem, to mi najbardziej przeszkadzało, ale ogólnie sama historia była ciekawa, kilka zwrotów akcji i tak dalej.
No bo te wydarzenia były ciekawe same, na, na tle których się...
No w sumie to, właśnie to, co mnie przyciąga do Asasyna, to właśnie przede wszystkim fabuła, która jest rzeczywista, naprawdę ktoś brał w tych wydarzeniach udział i, i to po prostu mamy historię na żywo, to jest coś niesamowitego dla mnie.
Tak jest, więc wątek główny, ten animusowy, czyli ten historyczny, jest całkiem ciekawy, chociaż zgodzę się z tobą, że, że Connor to jest najsłabszy asasyn, najsłabszy, najsłabszy główny bohater z serii Assassin's Creed do tej pory. Nawet Altair go pobija moim zdaniem, chociaż też był taki niemrawy i trochę nijaki, ale jednak nie wiem, no Connor był taki bezpłciowy, jakby jego, jego motywy były takie dziwne, momentami niejasne, nie mógł się zdecydować jakby co robić i jakby trochę sami twórcy nie wiedzieli, kim on ma być i tak to wyszło jak wyszło.
On w sumie nawet psuł to wszystko, co próbował stworzyć. Tam nawet jedna z postaci mówiła, że twoje czyny są jak jakiegoś małego chłopca. Ty zamiast ja, ja tutaj pomagam, a ty to wszystko psujesz, chociaż my obaj do tego samego celu dążymy.
No właśnie, więc niestety, ale dobra, zostawmy historię i przejdźmy do gameplayu, bo to jest najważniejsza e, chyba część Asasyna każdego. E, jeżeli chodzi o jakieś zmiany może, bo od tego zacznijmy, reklamował sporo Ubisoft, że na przykład zmienią system walki zupełnie, znaczy tak mi się tak wydaje.
Mamy, tak, tak. No jest trochę zmieniony, jest trochę bardziej w stylu Batmana.
Dobrze powiedziałeś trochę, bo moim zdaniem jest za mało zmieniony. Ja nie odczułem tej zmiany jakoś tak, a, że ona była tak drastyczna. Ca- cały czas moim zdaniem w Batmanie jest system walki o wiele lepszy i trudniejszy.
Znaczy ja się przez pierwszą godzinę po prostu nie mogłem złapać, jak, jak tutaj to będzie, jak to w ogóle działa, bo jakoś taki dziwny ten quick time event był. To naciskanie przycisków, jakiś taki dziwny moment, bardzo krótka czas reakcji trzeba mieć, żeby, żeby właśnie to jakoś działało w miarę. Ale moim zdaniem na plus, no nie? Jest trudniej i o to chodziło, bo poprzednie asasyny po prostu nie stanowiły żadnego wyzwania.
Czy jest trudniej na pewno? E, mia- miałeś problem?
No jest trochę dla mnie.
Nie wiem, no.
Troszeczkę może tak, ale mnie strasznie na przykład bolało, że nie strzelali do mnie tak często, jak mogliby strzelać, albo że cały czas było to kolejkowanie do atakowania nas. Myślałem, że trochę to zmienią, chociaż było mniej odczuwalne niż w poprzednich częściach, to trzeba zaznaczyć.
No ale a jak sobie wyobrażasz, żeby to wyglądało, jakby oni tak wszyscy na ciebie strzelali i tak dalej, to, to raczej by po prostu więcej frustracji w sobie, w tobie wywołało, bo byś nie mógł dalej przejść, bo ciągle ktoś tam strzeli, ktoś stoi, się dziesięciu na ciebie rzuci i, i koniec, no nie?
No możliwe, możliwe, chociaż to mogłoby wymusić trochę bardziej ostrożny styl gry. I nie jakby, wiesz...
Myślę, że większość misji musiałaby być znacznie przemodelowana i coś zrobionego w stylu właśnie z Dishonored.
No trudno powiedzieć, masz rację, bo Assassin ta seria już nas przyzwyczaiła do takiego stylu walki, a nie innego, więc ten jest trochę lepszy, tak to trzeba przyznać, ale a jeżeli chodzi o same nowe elementy gameplayu, to co jakby najbardziej ci się spodobało?
Mamy skakanie po drzewach, co jest zupełną nowością. Jakby to było zrozumiałe, że muszą do tego dojść, jeśli jesteśmy Indianinem, no to faktycznie Indianin skacze sobie po drzewach.
Nie wiem, czy każdy, ale...
<laughs> Takie stereotypy. No ale patrząc, jakie tam są miasta, bo mamy tutaj U S A, czyli ma...
Znaczy mamy Nowy Jork i Boston, no więc...
No, no właśnie, i miasta w Ameryce mają bardzo szerokie ulice, płaskie dachy mają domy i jakby nie dało się tego przeskoczyć, bo właśnie prze-, przeskoczyć samych ulic, bo to jest za, za, za duży dystans, a samo chodzenie po dachach by było bardzo nudne, bo no, ciągle te same dachy, to nie jest Rzym ani Kol.
Konstantynopol, tak. Ale też moim zdaniem trochę te nowe lokacje wpłynęły na to, że nawet nie wiem, zwiedzanie miast moim zdaniem było o wiele mniej, mniej ciekawe w tych częściach, bo tam, tam nie było takich, wiesz, zabytków, jak mieliśmy we Florencji, czy, czy w innych miastach w Toskanii i tak dalej. To było trochę mniej ciekawe i ogólnie złapałem się na tym, że w ogóle mało podróżowałem po dachach. Chodziłem sobie po ulicach, jak byłem w mieście po prostu. Chyba że, chyba, że misja tego wymagała.
No właśnie, bo są b-, bardzo szerokie i, i w końcu możemy jeździć koniem po mieście, więc <laughs> w czym problem?
No. Ale sam mówiłeś o tych drzewach. To spodobało mi się, że znaczy oczywiście są wytyczone ścieżki, nie możemy biegać gdzie chcemy tam po całym lesie, ale zrobili to tak, że, że to nie, nie, nie kuło w oczy, tak, że jest jedna ścieżka zaprojektowana, więc to było fajne.
No tak.
A jeżeli oczywiście chodzi o nowe elementy w mechanice, to jeszcze są związane z pochodzeniem Connora, czyli na przykład te wszystkie pułapki, które może zostawiać.
A tak, możemy, możemy polować na zwierzynę, możemy ją oprawiać, sprzedawać skóry i tak dalej. No nie wiem, ciekawy element, możemy na tym zarabiać, ale tak naprawdę po co mamy tam zarabiać? Ja y, ani złotówki nie wydałem w grze. Nic nie kupiłem, zero. N-, naboje, zabiłem kogoś, zabieram z jego sakiewki. Nie wiem, jakieś bełty i tak dalej, to, to, to samo.
Mm, tak.
Nie kupowałem żadnych nowych broni, bo po co? Tomahawk i, i, i nasze ostrze, nic więcej nie potrzeba, naprawdę.
To jest bolączka serii Assassin's Creed. Ja wiedziałem, że tak będzie, chociaż...
Znaczy, przynajmniej w ostatnich seriach to wydawaliśmy pieniądze, nie wiem, na te ulepszanie tego miasta i tak dalej. Był z tego achievement, a tutaj naprawdę nic.
Chociaż... No tak, chociaż też nie było za bardzo... Pod... Znaczy przynajmniej ja nie czułem nigdy, że Te miasta musiałem ulepszać i tak dalej. Chociaż
Znaczy mamy tą osadę, ale w niej raczej nic nie wydajemy. Robimy misje, dla, dzięki którym sprowadzamy tych wszystkich ludzi.
no. W każdym razie jest dużo sposobów do zarabiania pieniędzy, bo też misje morskie na przykład są związane z tym.
Właśnie, warto um, powiedzieć o tych misjach.
No, to za chwilę, ale właściwie sprowadza się wszystko to do tego, że nie, nie tyle nie opłaca się e, robić craftingu i tak dalej, maksować wszystkiego i zarabiać pieniędzy, bo nie ma ich tak na co wydawać tak naprawdę, więc no, ale misje morskie, o których już zaczęliśmy mówić, e, to też nowy element i chyba jeden z lepszych nowych elementów w serii Assassin's Creed.
Tak, zupełnie inne studio robiło e, właśnie bitwy morskie, bodaj Ubisoft Singapur, ale nie dam sobie głowy uciąć. I, i naprawdę to jest coś, moim zdaniem mogliby zrobić z tego oddzielną grę. Nie sądzisz?
Nie wiem, czy to by się nie znudziło, jakby to była oddzielna gra.
No, no ale dodać jakieś stawki i tak dalej, wiadomo, że to, że, żeby nie wyglądało ciągle tak samo, ale w jaki sposób, z jaką dokładnością, z jakimi szczegółami to zrobili, to na, na, naprawdę bardzo fajnie im to wszystko wyszło i nawet jest, no trudno jest, w końcu trudno jest w Asasynie.
No tak, mi się to, to było dla mnie zaskoczenie, bo ja myślałem, że to będzie coś takiego na doczepkę, e, które, misje, które będę, wiesz, przewijał i tak dalej, chociaż te misje nie były potrzebne, bo właśnie sprawdzały się w dużej mierze do tego, żeby więcej zarabiać, e, to jednak wracałem do nich, bo właśnie ten element był bardzo fajnie wykonany i nie tyle, nie tyle samo sterowanie tym statkiem, ale też właśnie walki i tak dalej. Taka, nie, nie czuć było, że to taki straszny arcade jest, że nie, jakby nie odczuwałeś, że to jest nierealistyczne bardzo, nie? Jak sterowałeś tym wielkim okrętem, więc to na, to na plus.
Mhm.
E, jeszcze coś o gameplayu? Coś pominęliśmy chyba?
Myślę, że, że...
Może o misjach, może samych, bo e, jest tak samo jak zawsze było w Assassinie, czyli mamy główny wątek, który możemy zawsze wykonywać, nawet po kolei jedna misja za drugą. Mm, ale są też misje poboczne, których jest całkiem sporo, chociaż ja osobiście nie miałem motywacji, żeby je wykonywać. Wiesz, te takie dostarczanie poczty i takie tam.
Znaczy, yy, tu jest taki jeden główny, jedna główna różnica pomiędzy tą serią a poprzednimi, że tutaj nie mamy jakby zaznaczonego na mapie misja poboczna i tak dalej. Wszystko się dzieje, yy, nie wiem, jak wchodzimy do baru i usłyszymy, że ktoś tam o czymś tam mówi, to się nagle nam pojawia na mapie, że możemy tam pójść i tak dalej. I wszystko właśnie w ten sposób się załatwia. Tak samo z kimś rozmawiamy, to on może też nam dać misję poboczną, ale nic nie jest z porządku zaznaczone na mapie.
No więc to jest taki jakby na równym poziomie z poprzednimi częściami, powiedziałbym, ten wątek misji, jeżeli chodzi o ich jakość i wykonanie.
No tak. To może teraz o technikaliach trochę.
A jest o czym mówić, przynajmniej jeżeli chodzi o wersję na P S trzy. Moim zdaniem, zacznę może od tego, że ilość bugów, nie wiem jak jest teraz, bo ja grałem jak już wyszedł ten patch jeden zero trzy, czyli ten duży, który miał coś poprawić, a i tak mało, mało poprawił.
I to jest jedna z głównych wad dla mnie tej gry, dlatego że ja strasznie lubię, jak coś mi przeszkadza w taki inwazyjny sposób w dalszym, w dalszym graniu, nie? Że na przykład wiele razy mi się zdarzyło, że są takie misje, że musimy gdzieś z kim pójść dopiero i tam jak pójdziemy, to dopiero się toczy dalej rozgrywka, nie?
Mhm.
I N P C na przykład się w ogóle nie ruszył z miejsca i musiałem restartować checkpoint, albo się zabijać, żeby zrestartować checkpoint i tak dalej. Albo bugi polegające na tym, że zacinałem się na drzewie i nie mogłem w ogóle, wiesz, się ruszyć. Chociaż to było zupełnie dziwne, bo tak, w takiej pozycji się zaciąłem, w której no w ogóle nie wyglądało na to, że powinien się tam zaciąć i tak dalej.
No ja miałem tylko raz jedną sytuację, w której wpadłem pomiędzy łódkę a molo <laughs> i nie mogłem się wydostać, ale to tylko jedna taka rzecz.
Dryfowanie w powietrzu.
No, coś w tym stylu.
No, mi się zdarzyło, chciałem liczyć, ale mm, sześć razy na pewno w misjach, jakoś tak na samym początku, to było jeszcze może przed patchem, nie wiem. Ale w każdym razie rzuciło mi się to w oczy, bo w pewnym momencie wyłączyłem grę, bo mi się nie chciało restartować tej samej misji od początku któryś raz.
Ale mi się wydaje, że to nie jest aż tak straszne, przynajmniej w porównaniu do Medal of Honor, którego recenzowałem wcześniej, który mi nie pozwala po prostu przejść gry dalej.
No nie, znaczy... Tak, no jednak tu też trzeba wziąć pod uwagę, że to jest ogromna gra i ilość tych dobrych elementów, które zostały wykonane poprawnie, jednak przykrywa te bugi, które potrafią wkurzyć, ale jednak w sandboxach zawsze są bugi, nie?
No, to jest sandbox i to jest
I to jakby jest część, część, yy...
taka nieoderwalna, przynajmniej <laughs> jak dla mnie.
tak jest, część gry. Dalej, jeżeli chodzi o technikalia, no to grafika, trzeba coś powiedzieć i moim zdaniem,
Jest, jest bardzo fajna, bardzo ładna. Jest, moim zdaniem, jest to samo co w Revelations, chociaż jakby, wiesz, głębia pola jest jakby rozszerzone do przodu, nie?
no właśnie.
Rozumiesz, o co mi chodzi.
Rozumiem, o co ci chodzi, tak, ale ja się spodziewałem trochę więcej, bo wiesz, nowy silnik, nie, nowa wersja, znaczy nie nowy silnik, ale nowa wersja silnika, spodziewałem się trochę więcej jednak.
<laughs>
Nie jest brzydko, ale mogło być lepiej moim zdaniem, troszkę, troszeczkę lepiej. Modele postaci są moim zdaniem trochę już przestarzałe, albo tekstury w wielu miejscach.
Ale w końcu nie, posta- nie powtarza się jak w jedynce i w dwójce, że ten sam N P C przychodzi obok drugiego.
No tak, to jest, to jest plus. Nie wiem, muzyka. Teraz powiedzmy coś o muzyce, której pierwszy raz w serii Assassin's Creed nie zauważyłem. Nie odczułem.
Ja w sumie też.
No właśnie, a, a pamiętam, pamiętam, że w dwójce to był jeden z największych, z największych plusów tej gry, właśnie muzyka Jaspera Kida.
Muzyka? <laughs> Nie pamiętam muzyki.
To nie wiem, czy on teraz w tej części też komponował.
Nie, chyba nie.
No właśnie, no właśnie, dlatego, dlatego ta muzyka w ogóle nie jest odczuwalna, chociaż to nie jest minus, bo y, zła muzyka też y, przeszkadza, nie? Ale więc skoro nie było jej słychać, to chyba nie była za dobra, moim zdaniem, chociaż y,
Ale nie była zła. Moim zdaniem, ja wychodzę z założenia, jeśli nie słychać, to znaczy, że była dobra, że idealnie wpasowywała się w klimat i idealnie pasowała do gry.
no, można tak powiedzieć, ale same dźwięki też, głosy postaci i tak dalej, wszystko na wysokim poziomie, bo to Ubisoft. Raczej głosy postaci zawsze były spoko i tak dalej. Co jeszcze można powiedzieć o Assassinie? Jeżeli chodzi technikalia, załatwiliśmy, gameplay też. Co dalej? Co dalej?
To dalej.
No właśnie, podsumowanie chyba.
Podsumowanie właśnie. Więc tak.
Albo jeszcze słów, słówko multi. Bardzo szybko.
A, multi.
Bardzo szybko coś o multi, wiesz, jak ci się spodobało, czy grałeś w ogóle, bo ja muszę przyznać, że zagrałem tylko trzy cztery rundy.
Ja nie grałem, bo, bo dla mnie Assassin's Creed to jednak gra dla pojedynczego gracza i raczej nic się nie zmieniło, z czego to oglądałem w ogóle na YouTubie i tam, nie no, jeden, jeden meczek zrobiłem i to naprawdę niczym się większym nie różni.
Tak, więc jeśli, jeżeli graliście w multi w Brotherhood czy w Revelations, to wiecie, co, co na was czeka w Assassin's Creed trzy. Podsumowanie ode mnie, jeżeli miałbym tak na szybko, to dobra gra, na pewno spodobała mi się, chociaż troszeczkę się zmuszałem, żeby już do końca przejść. Cieszę się, że nie będzie w następnej części już Desmonda. Kurde, możliwe, że nie będzie.
Możliwe, chociaż ja, ja bym stawiał, że, że jeszcze da się to zrobić.
Chociaż nie chciałbym, żeby wrócił Connor, więc nam, możliwe, że nie wróci, nie chcemy spoilować.
Ale mamy jego ojca.
To prawda, mamy jego ojca, ale zobaczymy, co będzie. Bardzo dobry sandbox, jest duża różno, różnorodność misji, jest, jest co robić, chociaż nie, nie zawsze jest warto coś robić, bo na przykład te polowania i tak dalej. Nie czułem nigdy, że muszę to robić, więc szybko przyszedłem główny wątek i miałem załatwioną całą grę i tak dalej. Bugi lekko irytujące, fabuła nie jest jakaś specjalnie też porywająca. Otwartej walki unikałem bardzo często, bo, bo nie była jakaś taka specjalnie, wiesz, wciągająca, przynajmniej tak mi się wydawało.
<laughs> Bo jesteśmy asasynami, nie? W końcu.
No tak, no tak, ale w każdym razie, jeżeli miałbym wstawić ocenę, to ode mnie osiem z minusem dużym za bugi, które były na początku.
Ja zacznę może od minusów, które są dwa. Dwa minusy tylko. Pierwszy minus jest taki właśnie, jak wspomniałeś, bugi, które, no nie wiem, fajnie jakby ich nie było, ale niestety są i warto to odnotować. I druga rzecz to sam Connor jako postać, jako bohater, najgorszy w serii i, i naprawdę bardzo miałki, nie miał nic ciekawego do powiedzenia, jakieś miał głupie decyzje i preteksty do robienia dziwnych rzeczy i to mnie naprawdę denerwowało, a reszta no naprawdę in plus, niesamowita grafika, świetny, świetna ścieżka dźwiękowa. Mnie jako fana Assassin's Creed'a i fana, nie wiem, historii, naprawdę bardzo przyjemnie się grało, widząc, że takie rzeczy miały naprawdę w historii miejsce i ja to mogę zobaczyć.
Czyli cyfrowo?
Czyli ja stawiam dziewiątkę.
Czyli powiedzmy dziewięć minus będzie średnio od gramy na maxa dla Asasyna. Zgadzam się z tobą, jeżeli chodzi o te minusy i plusy, więc wypowiadajcie się w komentarzach pod recenzją, co sądzicie. To była recenzja Assassin's Creed trzy w Gramy na Maxa, dziewięć minus.